Jak się robi jakieś przemeblowania, remonty, to czasem coś ciekawego się znajdzie. Niepozorna rzecz, pudełko, które leżało wiele lat na górnej półce. To pudełko po laptopie, jak widać. Jak odchylimy to skrzydełko, to tutaj widać coś fajnego. Taki nalot kurzu. Niby niepozorna sprawa, ale jak to się mówi, mała rzecz, a cieszy. Wygląda to cool, jak dla mnie. No i widać właśnie ciekawy efekt, że tam, gdzie była przestrzeń taka lepiej określona, to jest taki ostrzejsze to. Natomiast idąc tutaj, w środku, w kierunku środka pudełka, widzimy rozmycie tego, tego obrazu, jakby, który powstał tutaj przez no, powolne zbieranie się kurzu na przestrzeni lat. Tu po drugiej stronie starłem. Tego nie ma, widać dla porównania. Ale z drugiej strony też coś takiego było. No, naukowcy zawsze lubią mieć porównanie, to znaczy jak, jak wygląda coś, jeżeli nic nie ma, jeżeli jest taki efekt, jakby tu jest, tu jest stan normalny, kiedy nic się nie działo, a tu jest stan taki, kiedy, kiedy ten kurz się zbierał. Więc to tak powiedzmy jest taki standard naukowy, ja nie mówię, że to jest naukowy materiał, ale tak to na ogół jest, że się porównuje w taki sposób. Czyli po prostu generalnie no można zobaczyć fajne rzeczy, które tworzy przyroda, nawet przy takich niepozornych działaniach, jak jakieś sprzątanie, przeprowadzka, remont czy cokolwiek. Ja teraz wezmę to, mogę troszeczkę zaburzyć to, ale widać nawet nie to. Wezmę palcem. O, już widać ten kurz w tym momencie. To, to jest takie wideo z cyklu Co tworzy przyroda. Dziękuję bardzo za uwagę.